Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja. Przechodzimy do trzech kolejnych spotkań, w których mam nadzieję chociaż jeden zakończy się rage quitem przeciwnika, ale nie moim, bo jak nagrywam te odcinki, jeżeli nagrywałbym je na żywo, to naprawdę uwierzcie mi, że byłoby słabo, bo no po prostu wnerwienie przy tych grach sięga mojego zenitu i FIFA 15 od razu, już teraz mówię, jest najbardziej gównianą grą, jaką udało mi się grać z każdej FIFA. No po prostu ja nie wiem, co oni robią, ale przejdźmy do spotkań, może jednak ten rage quit gdzieś tam przeciwnika będzie. Na razie to zobaczcie, ping pong, ping, ping pong, 1-0 dla przeciwnika, no i jest słabo, a muszę ten mecz zremisować co najmniej, żeby awansować. Coś, co mi się nie zdarzyło wcześniej, bo wcześniej zawsze tytuły w tych niskich ligach zdobywałem, a tutaj proszę. No ale tutaj ładnie wybiega Remi, dostaje piłkę, przyjmuje dosyć dobrze, strzela z lewej nogi i jest 1-1. Kolejna akcja znowu przeciwnika, moja obrona wybiegła zbyt wysoko, no i Walker na prawym skrzydle będzie próbował czegoś. Dośrodkowanie na raz, na dwa, na trzy, na cztery i w tym czasie Walker postanowił położyć się na moim obrońcy, a on został za to czerwoną kartkę za molestowanie seksualne podczas meczu. Kolejna akcja będzie po tym strzale na 2-1 dla przeciwnika i już wiedziałem, że jestem w wielkiej dupie, ale musiałem zmienić całą formację, wpuściłem też Afelaja na boisko, no i zobaczmy, czy coś z tego wyjdzie. Afellay, jak widzicie, ta czarna karta jego, którą udało nam się trafić, no i zobaczymy pierwszy jego mecz, pierwszy jego strzał teraz, no i kapitalnie, idealnie zmieszcza to w okienku bramki i mamy 2-2. Ten wynik daje mi awans, daje mi dwie paczki, no nie chciałbym zostać w tej lidze, to by było po prostu przykre. Ale naprawdę, no nie mam kim grać, do tego ta FIFA, no naprawdę, gdyby pad nie kosztował 200 zł od Playa, on już by leżał na ziemi rozwalony w częściach, naprawdę, no przysięgam. 58 minuta, przeciwnik wyprowadza kolejną akcję, Costa, nie potrafię go zatrzymać totalnie, nie chcę go też łapać, żeby drugiej czerwonej kartki nie dostać i jest 3-2 i znowu musiałem odrabiać te głupie straty, no i no wiecie, no spiąłem się na maksa, 78 minuta, przeciwnik wyrzuca źle piłkę, podaje do mnie, tu jest Afellay, Afellay szuka miejsca, komu by tu podać, oddaje do Emenike, tutaj zamieszanie jak w burdelu i mamy 3-3 w 79 minucie i tak też ten mecz się skończył, także udało mi się zdobyć ten awans. No mecz, jak widzicie, wyrównany, więc jak najbardziej 4 porażki w lidze 8, 7? Wstyd, wstyd, wstyd i jeszcze raz wstyd. 18-3-6 bilans, to jest dla mnie, jak dla mnie to jest porażka totalna. No ale teraz dwie paczki za awans mamy. W pierwszej nikt, kto mógłby nam gdziekolwiek, jakkolwiek pomóc, a w drugiej paczce zobaczmy Rakitic, ale też go nigdzie raczej nie mogę wstawić i to jest najgorsze. No niestety.
Trzeba będzie dalej walczyć i zmieniłem skład na ten z Sołem, z Emenike, z Lukasem, więc może coś wróci na dobre tory, może zaczniemy w końcu wygrywać te spotkania. No ale zobaczymy, wszystko przed nami, Polska w herbie przeciwnika, zobaczmy też, jaki ma skład, So Poor, tak się nazywa, no Benteke, no to nie jest jakby poor, tak? No i zobaczmy, Emenike przy piłce do Lukasa, Lukas tutaj drybluje, drybluje, próbuje, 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 no i udało mu się ładnie podać do Flaminiego, który zamienia ten strzał na bramkę, jest 1-0. No ale niestety kick-off glitch jak zwykle działa, moja obrona, nie wiem, dlaczego obrona się zachowuje jak idioci po tym kick-off, po tym, jak wykonuje się ze środka piłkę, także no to też nie wiem, zawsze jakiś bóg musiał być, no i jak widać w tym roku nie można było temu zapobiec, nie można było temu zapobiec naprawdę i ustawić na przykład przy starcie zawodników inaczej, no ale to już panowie z EA wiedzą najlepiej, że musi takie coś być, bo oni są zjebani. 2-1 wygrywamy, no ale niestety to Cazorla strzela, odbija się piłka od słupka, wpada pod jego nogi i jest już 2-2 niestety, chociaż była to, nie wiem, jedna z dwóch akcji. Jak widzicie, kick-off glitch też potrafię jakoś wykonać, gdzieś tam coś udaje mi się od razu po tym. Ładne podanie do Soła i mamy 3-2. Dziękuję bardzo, wygrywamy to spotkanie, kick-off glitch działa, jej! Nie będę krytyczny, znaczy wiecie, nienawidzę tego, sam bym chętnie tego nie robił, ale skoro przeciwnicy robią, ja też muszę jakoś na to reagować i też to robić, bo bym przegrywał każde spotkanie. Więc jeżeli panowie z ich to usuną, ja w ogóle nie wiem, co oni dodają w patchach, ale to zmienia z dnia na dzień grę w jeszcze większe gówno. Zobaczmy skład przeciwnika i Barbo, ktoś jeszcze, no ogólnie spoko skład, jak najbardziej Serie A. No i mamy rozpoczęcie gry, no i tak. Tu i Barbo biegnie, i Barbo, bo tak, gol, dobra, 1-0, no po kapitalnej akcji indywidualnej oczywiście, bo jakże mogłoby być inaczej, tak się dzieje to feel the game i tak jest w rzeczywistości. Jestem mega ironiczny, ale jestem też mega zdenerwowany, bo to spotkanie nagrywałem przed chwilą, no i po prostu ja dostanę kiedyś zawału przy tej grze, albo jakieś nerwobóle mnie zabiją, albo cokolwiek. W każdym razie było 1-1, tutaj wygrywamy 2-1. No, że nie jest źle, 28 minuta, przeciwnik wyrzuca piłkę, on ta spada pod nogi Emenike tutaj, no i mija jednego, mija drugiego rywala, strzela i jest 3-1, więc całkiem pozytywnie, jakby nie patrzeć na to spotkanie. No i lecimy dalej, 31 minuta i Barbo dostaje piłkę, no i Kościelny, zobaczcie, przecież Kościelny jest tak dobrym obrońcą i co, przebiegł sobie po prostu obok piłki, mimo że markowałem go. Też moim zdaniem, albo w ogóle te wyniki hokejowe, ja nie wiem, ja muszę sobie ponarzekać w tym odcinku, taki odcinek narzekania. Wiem, że będą łapki w dół, takie tam ciekawostki, bo nie można narzekać, ale ja ponarzekam. Każdy, kto ma FIFA 15, myślę, że mnie troszeczkę zrozumie.
Nie każdy oczywiście, znaczy każdy, nie każdy, ale no te zachowania bramkarza to też, no przecież to walnąłem się teraz w czoło, bo to po prostu się nie da, to się nie da. Ja nie wiem, jak ja tą serię dalej pociągnę, jeżeli nie zacznę wygrywać jakichś spotkań, muszę znaleźć jakiś złoty środek na to, jest 4-4 w tym międzyczasie, złoty środek na strzelanie bramek, bo jest ciężko tymi składami coś zrobić w tak wysokich, znaczy to nie jest wysoka liga, bo to jest tam chyba szósta czy siódma, więc to jest dramat. No a tutaj dobitka, ta w ogóle nie trafiona, ale Guzan postanowił, że pomoże przeciwnikowi i strzeli na 5-4. No i kolejna akcja, już byłem all out attack, więc tutaj Sau miał sporo miejsca, żeby strzelić bramkę na 6-5 i tak też się stało. I niestety to spotkanie jest przegrane. Ostatnio chyba 3 odcinki przegrałem więcej spotkań niż zremisowałem i wygrałem, więc myślę, że jest całkiem nieźle. Kliszy tutaj do Guzana, Guzan w ataku ładnie, Dudigarda ten zamieszanie i strzela bramkę na 6-5, ale tak to spotkanie się zakończyło. Sorry, że narzekałem, przepraszam Was bardzo z całego serca, ale musiałem to z siebie wyrzucić. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego odcinka. Na